Czuć, że zbliża się wielkie wydarzenie. Napięcie powoli rośnie, atmosfera gęstnieje. To nie będzie zwykły mecz. Wkrótce pierwszy gwizdek. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej, mecz Ekstraklasy. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. W poprzednim starciu Lech Poznań wygrał z Pogonią Szczecin. Jak oceniasz?
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. I rywal zostaje w tyle. Może im dać prowadzenie! Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Radosław Murawski. Barry Douglas. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Stracili teraz piłkę. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Dogrywa piłkę na bliższy słupek. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Wytrzymać ten napór, nie stracić piłki. Ależ doskonała sytuacja! I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał!
Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka. Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji. Wystarczyło wybić w aut.
Na razie dwa zero.
Lechici kontrolują grę, wciąż są w posiadaniu piłki i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki, no i na bramki.
Bartosz Salamon. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Czy trafi? Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu.
O, i to był książkowy odbiór piłki. To może być groźne. Będzie kontra? Muszą teraz wracać szybko. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Oj, na lepsze wykończenie zasługiwała ta akcja. Przeprowadzili piorunującą kontrę. Obrońcy byli bezradni, a skończyło się zupełnie niecelnym strzałem.
No rzeczywiście szkoda tego ataku, powinien chociaż trafić w bramkę.
Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Piłka znowu w ich posiadaniu. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. No i to tyle. Chorągiewka w górze. Spalony.
Ależ zmarnowana szansa, by zagrozić bramce. Wystarczyło dorzucić tę piłkę chwilę wcześniej, żeby stworzyć naprawdę duże zagrożenie.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Przystrzeli! Nie do wiary! Nie mają litości! Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Mamy już zatem cztery do zera. Douglas. Salamon. Jean Amaral. Bartosz Salamon.
Nie takiego widowiska spodziewali się tutaj kibice. Zaczynają się pomruki niezadowolenia, nawet gwizdy. Nie powinni tutaj przegrywać, a tymczasem grają poniżej oczekiwań. Na dodatek od dłuższego czasu nawet nie powąchali piłki.
Amaral. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie trzy punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.